Nazywam się Hanna Rozpara. Zajmuję się grafiką, malarstwem, fotografią, rysunkiem oraz tworzę kompozycje muzyczne. W Pałacu Kultury Zagłębia zaprezentowane zostały prace z cyklu Kamuflaż oraz prace z cyklu Czarnych Obrazów. Prace z cyklu Kamuflaż stanowią moją pracę doktorską, którą obroniłam na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach w 2021 roku. Kamuflaż oznacza zamaskowanie, przesłonięcie czegoś dla niepoznaki, zasłonięcie przed oczami wroga. Pierwotne znaczenie słowa kamuflaż oznaczało zasłonę dymną. Cykl grafik skupia się na temacie kamuflażu, wtapiania się w tło, szumu otoczenia, dezintegracji informacji. Pierwotną inspiracją prac był wzór maskujący używany w wojskowości, sposobu kamuflażu, rodzaje kamuflażu i ich pochodzenia, historia powstawania metod maskowania oraz badania prowadzone nad najskuteczniejszym sposobem ukrycia przed wrogiem w różnych armiach świata. Cykl Kamuflaż powstał na podstawie moich wcześniejszych artystycznych realizacji poruszających tematykę wojny. Motyw kamuflażu poddawałam przekształceniom, analizowałam formy występujące w naturze oraz formy kamuflażu występującego w wojskowości. Temat kamuflażu nasunął mi także przemyślenia nad kamuflażem występującym w kulturze, nad kamuflażem, który stosują ludzie w codziennym funkcjonowaniu. Z kamuflażem łączą się także takie pojęcia jak płynna rzeczywistość i postprawda. Prace z cyklu Kamuflaż powstały na podstawie form występujących w naturze. Istotną rolę odegrały także działania intuicyjne. Prace powstały w technice drzeworytu w dużym rozmiarze. Duże formaty prac wzmacniają oddziaływanie obrazu, pozwalają na zatopienie się w nich. Kompozycje prac graficznych pozbawione są centrum i punktów zaczepienia dla wzroku, powodując dezorientację, zaprzeczając normalnemu procesowi spostrzegania wzrokowego, który zawsze próbuje nadać obrazowi jakąś organizację. W pracach występuje pozornie jednolita gama kolorystyczna, która jest wewnętrznie zróżnicowana. Skontrastowane niewielkie plamy koloru powodują pozorne pulsowanie powierzchni obrazu.
Tak, badania nad naturą światła i maskowania światłem i cieniem przyczyniły się także do powstania cyklu fotografii Przezroczystość, które powstały przy użyciu aparatu wielkoformatowego w formacie 4 na 5 cala. Tak, fotografie poruszają temat przezroczystości oraz maskowania za pomocą światła. Przezroczystość wydaje się być najskuteczniejszym sposobem ukrycia przedmiotu przed wzrokiem, lecz w pewnych warunkach oświetleniowych ulega demaskacji. Podobnie nadmiar światła, jego odpowiednie rozłożenie lub brak pozwala ukryć obiekty przed wzrokiem. Na wystawie została zaprezentowana jedna fotografia wydrukowana w formacie 150 na 190 cm oraz zaprezentowane zostały klisze analogowe fotografii z cyklu Przezroczystość. Wystawa w Pałacu Kultury Zagłębia jest pierwszą ekspozycją prac z cyklu Kamuflaż dostępną dla szerszej publiczności. Na wystawie zaprezentowane zostały również matryce, co będzie interesujące dla miłośników grafiki. Na moją twórczość miało wpływ wiele czynników, inspirowałam się wieloma twórcami ze sztuki dawnej i współczesnej. Na moją twórczość duży wpływ miał pobyt na stypendium Erasmus w Antwerpii u Ingrid Ledont, gdzie uczyłam się litografii. Inspirowałam się pracami Anisha Kapoora, Ingrid Ledont, Yayoi Kusamy oraz wielu innych twórców sztuki współczesnej. Moją twórczość ukształtowała edukacja w szkole plastycznej w Dąbrowie Górniczej, w Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach oraz bardzo duży wpływ miała na mnie edukacja w Akademii na pobycie Erasmus w Antwerpii u Ingrid Ledont, gdzie uczyłam się technik graficznych. Prace prezentowane na wystawie pochodzą z dwóch cykli. Prace Granulat, Rotator i Heliogram krążą wokół tematyki solarnej. Granulat odnosi się do granuli, czyli komórek konwekcyjnych Słońca, będących w ciągłym ruchu. Praca ma kształt tonda o średnicy 80 cm.
Pokryta jest okrągłymi wypustkami i może budzić trypofobiczne skojarzenia. Swoją czernią może kojarzyć się z dziurą, ale jednocześnie jest wypukła. Okrągłe wypustki powielają kształt tonda. Błyszcząca powierzchnia obiektu multiplikuje w odbiciach otoczenie. Rotator nawiązuje do wirowego ruchu Słońca, który często był przedstawiany w symbolice wczesnych kultur. Heliogram natomiast przedstawia plamy słoneczne. Głęboka czerń tych prac jest przeciwieństwem jasności słońca. Fakt, że mieszkam w Zagłębiu Dąbrowskim, miał wpływ na moją twórczość. Uczęszczałam do ogólnokształcącej Szkoły Sztuk Pięknych w Dąbrowie Górniczej. Potem edukację kontynuowałam na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, gdzie ukończyłam studia magisterskie oraz doktoranckie. Myślę, że Zagłębie Dąbrowskie jest dobrym miejscem do życia dla artysty ze względu na bliskość miast oraz bliskość innych ośrodków kultury. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na moją wystawę do Pałacu Kultury Zagłębia.